Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Włonie Matki i Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego Majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Domie Boży i bramoniebios Niebios, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, gorące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. W serce Jezusa, Cnód wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, królu i zjednoczenia serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwej wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa za lżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włóczniom przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy Wszystkich Świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuści nam Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego, módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna Swego i na chwałę i zadość uczynienie. Jakie w imieniu grzeszników ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twojego miłosierdzia. I racz udzielić przebaczenia w imię tegoż syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Akt poświęcenia rodzaju ludzkiego najświętszemu sercu Pana Jezusa. O Jezu, najsłodszy odkupicielu rodzaju ludzkiego. Wejrzyj na nas skorzących się przed obliczem Twoim. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie, najświętszemu sercu Twojemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale. Wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zmiłuj się nad jednymi i drugimi. O Jezu Najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywieć ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użyć Kościołowi twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ładu, spraw aby ze wszelkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszystkich słuchających zachęcam do uczestnictwa w nabożeństwach czerwcowych, do Najświętszego Serca Pana Jezusa, w Waszej najbliższej parafii.